Witam serdecznie dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące piętnastego. Prezentuję grupę Vervoortów. Gołębie Flora Vervoorta, kapitalni przedstawiciele na krótki i średni dystans. Również w polskich warunkach lotowych kapitalnie zdają egzamin na lotach siedemset kilometrów i troszkę więcej. W ubiegłym roku hodowca moją oryginalną samiczką z linii Flora Vervoorta zdobył właśnie czołowy konkurs na dystansie siedemset siedemdziesiąt kilometrów. Ten szczep wywodzący się z Jansenów poprzez pracę hodowlaną Flora Vervoorta zaczął osiągać kapitalne sukcesy na krótkich i średnich dystansach. Te gołębie wyznaczają się średnią budową, kapitalną orientacją i szybkim powrotem do rodzinnego gniazda. Więcej o gołębiach Flora Vervoorta opowiem w następnym filmiku. Dziękuję. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.